Dzień dobry Pani Maju.
Dzień dobry.
Prosimy powiedzieć, jak wykorzystać ten miesiąc na prace przyogrodowe, podczas gdy na ziemi wciąż rozściełają się dywany utkane z białego puchu.
To prawda, zima nie odpuszcza, ale w ogrodach przydomowych i na działkach ogrodniczych zawsze jest co robić. Działkowcy i ogrodnicy już z utęsknieniem wypatrują wiosny i szykują się do nowego sezonu. W końcu miesiąca już zaczynają się cięcia na działkach i w ogrodach.
Mhm. A jak dbać o te krzewy, które nie są wrażliwe na mróz?
Już można, pod koniec miesiąca wykonujemy cięcie prześwietlające jabłoni, grusz i krzewów jagodowych. Cięcie krzewów zaczynamy od tych najbardziej odpornych na mróz, czyli borówki, jagody kamczackiej, świdośliwy, aronii czy agrestii. Usuwamy pędy, które rosną do środka korony, które się krzyżują bądź są źle wykształcone, a także te uszkodzone, złamane lub porażone przez choroby. Pamiętajmy, żeby rany po cięciu zabezpieczyć preparatem grzybobójczym. Wycinamy też pędy malin i jeżyn, te, które owocowały w ubiegłym sezonie.
Mhm. A czy są takie odmiany, których w ogóle nie powinniśmy przycinać zimą?
Niektóre gatunki roślin bardzo wcześnie budzą się ze stanu spoczynku zimowego i już teraz na początku lutego soki w nich żywo krążą. To są na przykład orzechy włoskie. Je należy przycinać pod koniec lata, kiedy okres wegetacji się zakończy. Z kolei czereśnie i wiśnie są bardzo wrażliwe na choroby grzybowe, dlatego przycina je się latem po zbiorze owoców, bo zimą łatwiej dochodzi do zakażenia ran po cięciu. Jeśli chodzi o krzewy ozdobne, to są takie gatunki, które kwitną wczesną wiosną, takie jak na przykład kojarząca nam się bardzo z wiosną forsycja, żółtokwitnąca forsycja, migdałek czy wczesna tawuła. I je powinniśmy przycinać dopiero po przekwitnięciu, ponieważ jeśli teraz to zrobimy, to usuniemy pąki kwiatowe i wtedy tych kwiatów będzie mniej lub nawet w ogóle.
Mhm. I na koniec mała ciekawostka, bo na pewno nie wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że nie powinno się udeptywać śniegu na trawnikach. Czy to prawda, Pani Maju?
To prawda, takie udeptywanie grozi wytworzeniem pleśni śniegowej, no i będziemy mieli trawnik do regeneracji, więc warto trzymać się tych wytyczonych, ustalonych ścieżek.
I wszystkich zainteresowanych tym, jak dbać poprawnie o ogród, aby dawał piękne plony na wiosnę i latem, zapraszamy do kontaktu z naszymi specjalistami, z Panią Mają.
Zapraszam.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.